Witam wszystkich poszukiwaczy, odkrywców i wszperaczy w czytaniu na wakacje. No i stało się. Wreszcie się doczekaliśmy. Mało tego, że skończył się rok szkolny, to jeszcze przyszło lato. Jest fajnie, może czasami trochę pada, no ale jeśli nie pada, to też źle. Jest ciepło, jest miło. Możemy myśleć o tym, żeby wreszcie się zrelaksować, może gdzieś wyjechać, może coś zaplanować, może wreszcie spędzić czas tak, jak chcemy. Zobaczmy zatem, jaka będzie główna energia tych wakacji. To niezwykły czas, aby zrównoważyć wreszcie swoje emocje. To taki czas, kiedy będziecie mogli doprowadzić sprawy waszych uczuć do końca, do finału, do takiego rozstrzygnięcia, które będzie po waszej myśli. Jednym słowem, dla tych, którzy kochają, może to oznaczać cudownego, rączego mężczyznę. Dla tych, którzy chcą być dla innych, będzie to okazja, żeby coś dla nich zrobić, żeby wreszcie móc się wykazać. A również dla tych, którzy przychodzą, trochę pomęczą i znowu odchodzą, to będzie również dla nich dobry czas, bo znajdzie się dla nich taki moment, w którym te ich dokonania mogą zostać wreszcie docenione. Jednym słowem, kochajcie, bądźcie uczciwi, bądźcie szczerzy, a wam to się opłaci, bo na końcu tej drogi może się okazać, że osoba, której te uczucia dacie, odwzajemni wasze serce. I to by była energia główna. Zapraszam teraz poszczególne znaki na to, co przyniosą ich te miesiące letnie, jakie będą dla nich poszczególne energie.
Hej rybki, a co dla Was przyniosą te wakacje, które właśnie się zaczęły? Z jakim nastawieniem wchodzicie w ten czas? Uważacie, że coś jakby już straciliście w związku z tym, że to idzie nowe, te wakacje, to wcale Wam się nie podoba. To jest tak, jakbyście nastawiły się kompletnie na coś nowego, bo to, co macie, to nie jest to. Uważacie, że tylko i wyłącznie w nowym miejscu odbudujecie swoje życie, swoje miejsce na nowych zasadach i szaleńczo dążycie właśnie do tego celu. Chcecie te wakacje wykorzystać do tego, żeby może zbudować swój dom, zbudować mieszkanie i w ten oto sposób jakby zapoczątkować rodzinę, miejsce, w którym będziecie mogli już osiąść na stałe. Już nie chcecie być manipulowani, nie chcecie być łamani w jakikolwiek sposób i czegokolwiek by to dotyczyło, że nie ma pieniędzy, że nie ma bezpieczeństwa, że ktoś kogoś musi słuchać. Nawet jeżeli wam w tym miejscu jest dobrze, gdzie jesteście, to chcecie iść na swoje, na nowe, na waszych własnych zasadach. I to tak was warunkuje, że nie jesteście obecnie w stanie o niczym innym myśleć. Co możecie ze sobą spakować? Wasze pomysły, wasze emocje na to, żeby osoba, która ma wam towarzyszyć, przełamała wasz zły humor, żeby chciała z wami iść. Jednym słowem, weźcie tyle fajnych ze sobą rzeczy, tyle jedzonka miłego, dobrego, tyle cudownych gadżetów, ile tylko możecie, żeby zaoferować waszemu partnerowi jak najwięcej możliwości, żeby czuł się przy was osobą niezwykle sprawczą. Jednym słowem, wasze składniki i jego działanie. Wszystko jedno, czego to dotyczy. Czego nie pakujcie? Nie pakujcie do toreb swoich starych dogmatów, swoich skostniałych przekonań, że tak trzeba, tylko w ten sposób będzie można dalej iść, tylko to można będzie dalej robić. Nie. Nastawcie się na elastyczność, nastawcie się na współpracę, a nie takie pomrukiwania i dąsania. To nie, tamto nie, bo zwykle się chodziło tak, albo robiło się tamto i zawsze tak było i z dziada pradziada tylko nad morze, a zimą tylko w góry. Nie. Nastawcie się właśnie na współpracę, na to, że można mieć inne poglądy, na to, że można zwiedzać inne miejsca i wypracujcie ten kompromis. On będzie niezwykle tutaj, mało, że przyniesie bardzo dużo sukcesów, efektów, to będzie bardzo fajny, twórczy, przyniesie kompletnie coś innego, inną wartość. Atmosfera na tych wakacjach będzie taka, że będziecie mogli wreszcie poradzić sobie ze swoim dąsem, z takim odtąd dotąd, z takim niezadowoleniem spowodowanym waszymi starymi bólami. To jakby już zostanie i ten ból tym, że idziecie, pokonujecie pewnego rodzaju wasze zadania, waszą rekreację albo to, że po prostu jesteście razem, coś robicie, to pozwoli wam tą zimność waszą, ten osąd, to wycofanie przekuć po prostu na akcję. Nawet jeżeli będzie mała, nawet jeżeli będzie tylko początkiem, ale wyrwie was z tego trzymania się w starych, zimnych, złych wspomnieniach.
Najważniejszy moment waszych wakacji to może się okazać, że właśnie złapiecie grunt pod nogami, wreszcie złapiecie tą równowagę, odnajdziecie siebie w starych układach. Właśnie przestaniecie tak cierpieć. Zrelaksujecie się i okaże się, że wszystko to, co przeżyliście, to jest nic, że stare wcale nie znaczy złe, wręcz przeciwnie, będziecie umieli się w tym odnaleźć, znowu zauważyć, skąd wychodzicie i dokąd zmierzacie. To jest tak, jakby wasze nowe miejsce, o które na początku uważaliście, że tylko w ten sposób możecie dalej żyć, jeżeli zostawicie to, co mieliście i zbudujecie kompletnie coś nowego. A tu się okaże, że możecie pogodzić i jedno, i drugie. Wcale nie musicie grubą kreską odcinać się od tego, co było. Możecie mieć i jedno, i drugie. Twoją pamiątką z tych wakacji może się okazać, że będzie kochający człowiek na innych kompletnie zasadach. To jest taki człowiek, który w trudnym momencie może dać wam wsparcie, może dać wam energię swoją własną, a może też podtrzymać, czy wręcz ponieść przez życie wtedy, kiedy ty już nie możesz, kiedy nie dasz rady. A tu się okazuje, że on popracuje za ciebie. On da ci właśnie tą siłę. Uwierzysz w niego. Zobaczysz siłę jego uczucia. I już po wszystkim, kiedy opalenizna minie, kiedy ślady po przyjeździe brudnych ciuchów w torbie też zostaną usunięte, okaże się, że wakacje pogłębiły waszą miłość albo wręcz umożliwiły rozkwit tego pięknego uczucia.
Jednym słowem, to szansa na ciepło, na ciepłą pogodę, na ciepło w waszych sercach i spokój, znalezienie równowagi między starym a nowym. I tego Wam życzę.